Cześć, witam Was serdecznie na dzisiejszym rozpakowaniu tej oto paki, w której powinna znajdować się jedna gra uzupełniająca moją kolekcję gier na Nintendo Entertainment System. Chodzi o grę Rad Racer. Nie mam pewności, czy ta gra będzie kompletnym wydaniem. Jak wiecie, trudno teraz zdobyć kompletne wydanie. To zostało zakupione w Ceksie za jakieś 8 funtów i oni tam mają taką dopiskę. Jeżeli gra jest nabywana w oryginalnym boksie, to nie ma pewności, czy będzie ten box wysłany wraz z instrukcją i z wszystkimi dodatkami, które były zawarte przy oryginalnym wydaniu. Tak więc jednego, czego mogę się spodziewać, że będzie cartridge i będzie również box. No a czy reszta będzie? Powinna być oczywiście ta plastikowa wkładka ochronna na cartridge, powinna być instrukcja, okulary 3D, ponieważ w tej grze Square miał okazję zaprezentować nam już technologię 3D i też można było sobie właśnie przełączyć ten gameplay w tryb 3D, ubrać okulary i jarać się takim oto gameplayem. Tak więc nie mam pewności, czy w środku będą dodane okulary trójwymiarowe. To co, przechodzimy do rozpakowania. Powiem Wam, że troszkę tych paczek jeszcze mam do rozpakowania. W sumie to są przesyłki z ubiegłego roku, ale to może sobie na dniach będziemy robić po kolei. No ładnie zapakowane, tylko... A zobaczmy, czy... Dobra, już też mogę wyczuć, że nie ma tej styropianowej wkładki, ponieważ cartridge sobie lata. Można to wyczuć. No ale boksik jest. I chyba w nie najgorszym stanie fizycznym. Troszkę zdamy to... O, może tak. Chyba w nie najgorszym stanie fizycznym. A nie, troszkę jest pognieciony. No dobra. Jest to troszkę zdewastowane, ale nie ma tragedii. Naprawdę w gorszym stanie przybywały do mnie co niektóre pełne wersje gier na NES-a. Jak możecie zobaczyć, są okulary 3D, Action, 3D Action. No ładnie się to prezentuje. W sumie może być. Naprawdę za ten pieniądz myślę, że taka wersja nie jest to wcale najgorszy okaz. Tylko zobaczmy, co jest w środku. No dobra, tak się spodziewałem. Niestety nie ma instrukcji, nie ma okularów, tak więc to przez te wszystkie lata zostały gdzieś tam, to zostało gdzieś tam utracone. No szkoda, szkoda. Była taka nadzieja, że może jednak to się trafi. Ale mamy cartridge, no troszkę ta etykieta się odkleja.
W sumie Rad Racer jest opisywane jako jedna z najlepszych ścigałek na Nesa. W sumie to jest pierwsza ścigałka, jaka została wydana z tych takich no, bardzo podstawowych, ten cały F1 i te inne gry. W sumie tego bym nie zaliczał już pod ten typ ścigałek. No ale jedną z najlepszych prawdopodobnie jest Nigel Mansell Championship. I tam również, jak pamiętacie, w reklamie Pegasusa też była jedna ścigałka zaprezentowana. Zawsze myślałem, że to jest właśnie Rad Racer, a okazało się, że to jest Formuła One Built to Win.
Rodzinna gra komputerowa.
Chyba wydane to było tylko i wyłącznie na Stany. Bardzo fajna ścigałka również. Coś właśnie w bardzo podobnym stylu jak ten Rad Racer. Dobra, nie ma co. My to sobie może odpalimy. Zobaczymy, jak prezentuje się ten tytuł. Również można było natknąć się na ten tytuł w wydaniu na Pegasusa, co występowało pod identycznym tytułem jak wersja z Famicoma, czyli Highway Star. Dobra, mamy 87 rok i Square, czyli wydawca oraz deweloper w jednym. Do wyboru są dwie bryki, formułka F1 i Twin Turbo, to jest chyba Ferrari. W każdym bądź razie wygląda bardzo znajomo. Wybieramy tą czerwoną bestię, bo fajnie się prezentuje. Jeśli wciśniemy Select, przełączy nam się gra w tryb 3D, no ale niestety nie mamy okularów, nie zostały dołączone, tak więc musimy z tego zrezygnować. I oto nasza trasa, no dość zakręcona i wydaje się być bardzo długa. Zobaczymy, jak to się przełoży na grę. Od razu gaz do dechy. Strzałka w górę to jest przyspieszenie, a w dół uruchamia nam się radio i możemy osłuchiwać sobie jakiś melodyjek. No ciekawe, jak się będzie ogarniać zakręty. Troszeczkę może przyhamujemy. A ściąga strasznie ciężko będzie brało się te zakręty. No w niektórych grach można zbierać zakręty na pełnym gazie. Tu jednak jest to troszeczkę inaczej zrobione. Takie utrudnienie. W ogóle na tę grę Rad Racer można było natknąć się w filmie The Wizard z 1989 roku, gdzie między innymi grał Fred Savage, znany z filmu Cudowne Lata, kultowego serialu z lat 90., który był emitowany na polskiej antenie. Prawdopodobnie na dwójce, w czwartki coś około 17. Coś około 17 pamiętam, bo zawsze to oglądałem. No i w tym filmie The Wizard tam był właśnie motyw z tą grą, że dzieciaki ogrywały sobie gry na Nesa. Tam chyba mieli jakąś rywalizację, wiecie jak to gówniarze.
Zawsze ktoś musi być tym najlepszym z grupy. W każdym bądź razie tam był taki gostek, co miał na imię Lucas i pochwalił się tym głównym bohaterom, że ma wszystkie gry na NES-a, jakie dotychczas zostały wydane. Chyba rzucił tam cyfrą 97 gier. I między innymi wybrali właśnie, nie, tylko wybrali jedną grę do ogrania i to był właśnie Rad Racer. I ten koleś też wyciągnął te Power Glove i ogrywał tego Rad Racera przy pomocy Power Glove. Fajny motyw. Powiem wam, że bardzo podobał mi się ten film w tamtym czasie, gdy oglądałem to po raz pierwszy, chyba to był 93 rok. Z wypożyczalni to miałem ten film. No i powiem wam, że byłem bardzo pozytywnie zaskoczony tym filmem, gdyż było pokazanych dużo, aj rozwałka, dużo zabawek od Nintendo i w ogóle film był nakręcony w klimacie gier komputerowych, co było rzadko spotykane na tamten czas. I też w tym filmie mieli okazję ogrywać sobie arcade'a Double Dragon, co w ogóle mnie rozwaliło. W 93 roku to z kumplami właśnie co tydzień chodziliśmy do naszego osiedlowego salonu gier i też był w tym czasie Double Dragon, część pierwsza. No i w tym filmie The Wizard również był motyw dotyczący zawodów, turnieju. Tamten główny bohater brał udział w turnieju, gdzie ogrywali kilka gier. No i ten film, ogólnie mówiąc, był jedną wielką reklamą produktów od Nintendo. No ale pomimo tego bardzo mi się ten film podobał. I może sobie go jeszcze kiedyś zobaczę. No na pewno był lepszy, znacznie lepszy niż Super Mario Bros. The Movie. Dobra, mamy 14 sekund do kolejnego checkpointu. Aj, to po nas. A nie, sorry, to już nie checkpoint przed nami, tylko meta. Nie, masakra. Nie damy rady. Daliśmy, ledwo. Czas się wyzerował. I mamy drugi kurs, San Francisco. Zobaczymy tylko, jak to się prezentuje, już nie będziemy tego ogrywać. No nawet, nawet. Druga melodyjka.
No myślę, że gra nawet prezentuje się dobrze, ale no są motywy, że można się wyłożyć. Tak oto mniej więcej prezentuje się stary dobry Rad Racer na Nintendo Entertainment System. Szkoda tylko, że ten boksik jest rozkompletowany. No. Miałem nadzieję, że jednak trafi pełny boksik w pełnym wydaniu, no ale jednak sprawa potoczyła się nieco inaczej. Bywa. Żyć trzeba dalej. A jeśli chodzi o kolejne odcinki, które w najbliższym czasie się ukażą, to będzie na pewno coś a propos tej przesyłki z Japonii. Tu są gry na Famicoma, tak więc coś się zagra, coś się omówi i coś się pozna nowego. I jest również druga przesyłka, w której znajduje się osprzęcik do jednej z konsol. Do jednej z konsol, które możecie zobaczyć na tym regale, ale nie powiem wam do której, to już zobaczycie w jednym z najbliższych materiałów. Jak ktoś ma dobre ucho, to może jest w stanie ocenić, co to jest, a jak nie, to się okaże w najbliższym materiale. Dobra, ja na chwilę obecną się żegnam. Jeszcze sobie kopsnę jedną rundkę w Rad Racera. I do usłyszenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się.